Cześć, witajcie serdecznie, jestem Lama, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie powiem, jak zrobić wyzwania trzeciego tygodnia i jak odblokować dodatkowe style do Nurka Jonesego. A więc już jest tydzień trzeci, a pierwsze wyzwanie polega na tym, przeszukaj skrzynię lub pojemniki z amunicją w gasnących gajach. No to jest proste, musicie wylądować na gasnących gajach, no i przeszukać skrzynki. Drugie wyzwanie polega na tym, likwidacja władzy. Ja zrobiłem tak, że zlikwidowałem trzech pomagierów i miałem zrobione, więc lepiej zabić pomagierów niż graczy. Zbierz latające kręgi w zalewie zastoju. W zalewie zastoju się pojawiły niebieskie kręgi. No i jedna jest koło takiej knajpy, koło tej, no, zalewie zastoju. Musicie te kręgi wejść w nie, no i wam się zaliczy to wyzwanie. A już następne wyzwanie polega na tym, zatańcz na szczycie dźwiga w podniesionej platformie. W podniesionej platformie jest dźwig i na tym dźwigu po prostu musicie zatańczyć emotkę. Następne wyzwanie polega na tym, zadaj obrażenia z pola kukurydzy w farmie Furii. Czyli musicie być... To wyzwanie polega na tym, że musicie być ukryci w polu kukurydzy na farmie Furii. Jak musicie zabić jednego kolesia 100 HP, musicie zadać sobie zabić jednego kolesia. Następne wyzwanie polega na tym, wyskocz, zniszcz auto w ciągu 60 sekund od wylądowania w sklepowej sadybie po skoku z busa bojowego. To bardzo proste. Musicie wyskoczyć z busa bojowego na sklepową sadybę i tam macie 60 sekund, żeby zniszczyć dwa auta. Ale 60 sekund to sporo, więc dacie radę. I już ostatnie wyzwanie polega na tym, wyląduj chopem na dole kurzących kominów. Czyli ja bym zrobił tak, ja zrobiłem tak, że poleciałem na władzę, wziąłem helikopter, poleciałem na kurzące kominy. Tam musicie wylądować w środku komina, na sam dół. No i za 5 takich wyzwań dostaniecie pierwszy dodatkowy styl do nurka. A za zrobienie 20 wyzwań razem z tygodniem pierwszym i tygodniem drugim dostaniecie wszystkie style do Nurka Jonesego, więc ja już zdobyłem to. A więc ja już dziękuję za oglądanie i pa!